Yep, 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 yep.
Teraz, kiedy wiesz już, z kim walczysz, poznałeś swoich wrogów, możesz spokojnie wyruszyć na miejsce pustynne. Twoja walka na pewno zakończy się zwycięstwem. Być może będzie trwała krócej, być może troszkę dłużej, nawet może w odstępach, no bo rzadko kto z nas ma rzeczywiście odwagę, żeby zmierzyć się ze wszystkimi problemami naraz. Ale ja wiem, że ta walka w końcu zakończy się zwycięstwem. Jestem tego stuprocentowo pewna. Kiedy ktoś szuka oczyszczenia w życiu, naprawdę je znajduje. Więc teraz, kiedy już oczyścisz swoje życie, jest ta prawdziwa pustka, możesz zagospodarować wszystko tak jak swój piękny, wymarzony dom. Od tego właśnie zaczynamy. Panie są w tym po prostu mistrzami. Więc zaczynamy od tego, co robią panie. Jeszcze dom nie powstał, dom nie został wybudowany. Macie być może tylko projekt i wizualizację w internecie, za to panie już wiedzą, gdzie jaki obrazek będzie wisiał, gdzie będzie stał wazon z kwiatami, jaki obrus, jakie kolory dywanu, jakie tapety. Panie wszystko już wiedzą. I od tego właśnie zaczynamy. Od takiej radości urządzania na nowo naszego życia. Nie od poczucia obowiązku, że trzeba znowu wszystko wwalić do środka, tylko od zastanowienia, co pasuje dzisiaj do wnętrza Twojego życia, a co nie. Być może są zbędne rzeczy, których trzeba się pozbyć. Zbędne rzeczy w postaci jakichś toksycznych relacji, zbędne rzeczy w postaci też nadmiernych obowiązków, które nie pozwalają Ci być wspaniałym ojcem w rodzinie. To będą takie zbędne rzeczy, których nie potrzebujesz dzisiaj w swoim domu, w swoim pięknym, nowiutkim domu. Możesz wszystko umeblować na nowo. Też przymierzam, jeśli jakaś rzecz ma wielkie gabaryty, spędzamy nad tym dużo czasu, zastanawiamy się tak jak z wielką szafą, gdzie ją najlepiej postawić, czy w ogóle jest ona funkcjonalna, czy spełnia w ogóle swoją rolę w naszym życiu. Może się okazać na przykład, że dotychczasowe Twoje hobby już nie, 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 jakby nie wypełnia Ciebie, nie, nie spełnia Twoich oczekiwań, nie spełnia Twoich pragnień, pochłania więcej czasu, też energii, może też nadwyręża nieco budżet. Zastanów się, być może możesz realizować jakąś swoją inną pasję, dzięki której zaoszczędzisz energię i czas na przykład dla swoich dzieciaków. Więc zaczynamy meblowanie naszego życia od zastanowienia, co gdzie pasuje, czy nie ma zbędnych rzeczy. I robimy to naprawdę powolutku i z lubością, tak jakbyśmy urządzali naprawdę najpiękniejszy dom, jaki <laughs> sobie tylko wymarzymy. Przypominam, dzisiaj jest do wygrania osiemnaście milionów, być może ktoś <laughs> z Was wygra i będzie mógł urządzić swój dom, więc wyobraź sobie, że to jesteś Ty i tak urządzasz swoje życie. Pamiętaj, z miłością. Szczęście i satysfakcja w życiu uwielbia autentyczność. Bądźmy autentyczni, tak? To jest tak jak Z niechcianym prezentem. Czasami idziemy z tym przez życie, tak na przykład teściowie dają nam jakiś paskudny obraz i my czujemy się w obowiązku powiesić go w centralnym punkcie naszego salonu. Więc zastanów się, czy naprawdę tego chcesz, czy jest jakaś rzecz w Twoim życiu, którą czujesz się zobligowany powiesić w centralnym miejscu swojego życia, ale nie czujesz się z tym dobrze. I ją najlepiej wyeliminuj i zastąp taką, która jest autentyczna, która spełnia Twoje wartości i etykę. Zastanów się, jakie wartości wyznajesz w życiu, które są najważniejsze, a to pomoże Ci na nowo urządzić swoje i zorganizować też swój czas, bo to prawda, jeśli ktoś rozwiąże swoje problemy aktualne, nagle potrafi też wykonywać na bieżąco zadania i nie ma już problemu z odwlekaniem dawno już zapomnianych rachunków, tak? <laughs> Już nagle wszystko jest w stanie spłacać regularnie, jest w stanie oddawać raporty na czas, wykonywać też swoje prace domowe. Tak to jest, jeśli rozwiążesz swoje problemy, po kolei wszystko będzie się układało.
Yep, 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 yep.